Cześć, tu Ania po godzinach. Dzisiaj sobie zainstalujemy na wersję Minecraft jeden kropka siedem kropka dwa moda, który się nazywa Ropes Plus i dodaje liny do naszego świata. Liny takie, które można gdzieś tam zarzucić i pod nich się wspiąć i tak dalej, i tak dalej. Także co trzeba zrobić? Trzeba pobrać plik z internetu. Zanim pobierzemy, przypomnę, że na stronie w w w kropka ania p g kropka p l znajdziecie całą listę modów, których instalację już pokazywałam w serii Pomocne Tuty i możecie sobie tę listę filtrować według wersji Minecraft lub według kategorii lub alfabetycznie i po kliknięciu w link przy nazwie moda, który Was interesuje, zostaniecie od razu przeniesieni do odpowiedniego filmiku na moim kanale na YouTube. Także zapraszam na w w w kropka ania p g kropka p l. Oczywiście do sekcji Pomocne Tuty. A teraz sobie pobierzemy i Ropes Plus pobiera się z takiej strony. Oczywiście link będzie w opisie do filmiku. Po wejściu na stronę od razu z, z góry mamy dwa filmiki dotyczące tego moda, także sobie obejrzyjcie dokładnie, o co w nim chodzi. Potem troszeczkę jest napisane i zjeżdżamy w dół i na samym końcu jest sekcja Downloads. Oczywiście pobieramy na wersję Minecraft jeden siedem dwa, czyli klikamy tutaj i stąd pobieramy tego moda. Jak mamy pobrane, możemy zainstalować i do zainstalowania oprócz tego pliku, który pobraliśmy, są potrzebne minimum Launcher Minecraft i Forge na wersję jeden siedem dwa. Jeżeli nie macie jeszcze zainstalowanego Forge'a na wersję jeden siedem dwa, to dowiecie się, jak to robić w filmiku Pomocne Tuty sto osiemdziesiąt dziewięć, a jeżeli macie wersję non premium Minecrafta i nie macie launchera non premium, to dowiecie się, skąd go pobrać, jak zainstalować w filmiku Pomocne Tuty trzysta czterdzieści sześć. I potem wróćcie sobie do filmiku sto osiemdziesiąt dziewięć i zainstalujcie Forge'a na wersję jeden siedem dwa. I uwaga, ja w filmiku sto osiemdziesiątym dziewiątym instaluję Forge'a z końcówką dziewięćset sześćdziesiąt osiem, ale wy pobierzcie i zainstalujcie, tak samo jak pokazuję w filmiku, wersję rekomendowaną. W tej chwili wersja rekomendowana ma numer końcówki tysiąc sześćdziesiąt, tysiąc sześćdziesiąt, gładkie. tysiąc sześćdziesiąt i właśnie to, na, tą, na taką wersję rekomendowaną będę instalować tego moda. Zanim przystąpimy do samej instalacji, jeszcze ostatnia rzecz, którą musimy zrobić, to jest wchodzimy do folderu procent appdata procent przez roaming, wynajdujemy folder kropka minecraft, w którym już mamy zainstalowanego Forge'a na wersję jeden siedem dwa i ten folder kropka minecraft kopiujemy sobie gdzieś, żeby mieć do czego wrócić, gdyby się nie udała instalacja. Ok, jak mamy skopiowane, to instalujemy. Co robimy? Wchodzimy do folderu kropka minecraft, wchodzimy do folderu mods I przerzucamy ten plik do folderu mods. Jest tutaj, zamykamy, jest zainstalowane i wchodzimy do Minecrafta, żeby sprawdzić, czy działa. Oczywiście musimy swoje odczekać, jak zwykle, zawsze to mówię. Eee, o, muszę się zalogować. Ok, już się zalogowałam i mam Forge'a z końcówką tysiąc sześćdziesiąt. Tutaj również klikam play i znowu czekamy, aż się uruchomi gra. Także gra działa, bo sprawdzałam. Wszystkie są możliwe rzeczy do skraftowania, do zrobienia. Tyle tylko, że ja Wam pokażę, tylko nie wiem, co mi z tego pokazu wyjdzie, bo ja nie umiem rzucać liną gdzieś tam, żeby się zawiesiła, także może to wyjść średnio, już teraz od razu o tym mówię. Ok, wchodzimy do mods i sprawdzamy rope, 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 rope. Jest ropes plus, ropes plus, gotowe. Wchodzimy w tryb jednoosobowy i gramy w wybranym świecie. No, pobiera nam się teren. Chwilę to trwa zawsze. I cóż my tu mamy? Wchodzimy do E jak ekwipunek i jak zrobimy ostatnią stronę, to mamy tutaj właśnie nowe strzały, jakiś taki łuk jest. Ta biblioteczka co tu robi? Dobrze, to sobie tutaj jest coś takiego jak grappling hook. Weźmiemy sobie. Hook shot też sobie weźmiemy. Hookshot cartridge też sobie weźmiemy. Tu jest jakiś taki, nie wiem co to jest, też sobie weźmiemy. I strzała z, ze sznurkiem. I jeszcze gdzieś tutaj, gdzie pojedziemy wcześniej, pojedziemy, popatrzymy sobie wcześniej. To jest coś takiego jak zipline anchor. To sobie też weźmiemy. I jeszcze są, ale to są chyba tylko, aha, liny. Ok, dobra, nie wiem, czy są nam potrzebne. Ok, dobrze, jak się robi zipline anchor? Yy, trzymam nad tym strzałkę, klikam R i dwie liny i sztabkę żelaza, a linę się robi z trzech sznur nitek. Się dostaje wtedy sześć lin.
Ok. Potem wróćmy z powrotem do końca. Jak się robi takie coś? Dwie liny i sztabka żelaza, ale w drugą stronę. Takie coś się robi. O, tutaj już jest pis-, y, tłok i y, lina i to właśnie, ten, ten, ten grappling hook i sześć sztabek żelaza. No to już jest bardziej, y, mm, trochę droższe. I cartridge, papier i proch. I się dostaje cztery takie kartridże, a to, a to nie wiem, co to jest. A y, strzałę z liną to się robi piórko, patyk i lina. No i to w zasadzie chyba wszystko. I teraz tak, to się rzuca, wiem. Tym się rzuca. I jak się rzuci, to powinno gdzieś się zahaczyć. Oczywiście mi się to nie udaje. Nigdy praktycznie. O, lina się robi. I proszę bardzo, po tej linie się można wspiąć i to sobie tutaj z powrotem złapać. Teraz tak, jeżeli się ma taki hook shot, to to podobno nie zadziała bez tego kartridża. Wyrzućmy sobie kartridża na razie. Tam gdzieś leży, ok. Czyli rzucamy tym i nic nam nie działa. Ok, hops. Weźmy sobie te kartridże z powrotem. Może mi się uda z powrotem wrzucić ten na to drzewo. Aha, idzie ta lina. Halo, lina. Lina! Hmm. Była lina, nie ma liny. Gdzie ta lina? Nie wiem, gdzie mi się to wrzuciło. No, ciekawa jestem. Nie to. To. Jezu. Gdzie ta lina poszła? Pięknie, dobra. Dobra, nie będę się ten... <clears throat> W każdym razie taki hook shot, jeżeli mamy te kartridże, to gdzieś można tym rzucić. Aha, nie ma targetu. A teraz? Nie. O, jest. I to teraz, nie wiem, a się... W... Nie wiem właśnie, jak to działa, ale mam nadzieję, że poprzez obejrzenie tego filmiku, tych filmików, które są na stronie yy, tam, skąd pobieraliśmy tego moda, to się dowiecie, jak to, jak to działa.
Jakoś to nie widzę. Może powinna mieć, być nad przepaścią albo co. Nie wiem, w każdym razie jestem przyczepiona do liny. A teraz nie jestem, jak kliknę prawym przyciskiem myszy. <clears throat> Aha, strzała, to by potrzebny był jeszcze łuk. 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 Oczywiście mam tutaj strzały. Tu. To nie wiem, co to jest. Mam strzały, to mogę sobie strzelić linę z łukiem, yy, strzałę z liną. Może do tego tutaj. Aha. I mogę się wspiąć na drzewo. I mogę równie dobrze spaść. Dobra, czyli jak widzicie, mod działa. Tutaj to jest jeszcze jakieś coś tam, ale nie wiem też, jak to działa. Yy, niestety yy, nie przemawiają do mnie <laughs> te filmiki, które opowiadają o tym modzie, ale myślę, że do Was przemówią i będziecie wiedzieli, o co chodzi, bo ja niestety nie bardzo się orientuję. Okej, dobra, czyli jak widzicie, no mod działa, są itemy, liny są, tylko trzeba umieć nimi rzucać. Zatem ja kończę, wypiszcie w komentarzach, jakie jeszcze chcecie poradniki. O, tutaj można to zaczepić. O, chyba widziałam linę. Tak, jest tam na górze. Tu. Jest, hura, hura. I, i to w jakiś sposób tutaj można połączyć, nie wiem jak, i, i wtedy właśnie się tak bujać między tym. Okej, czyli oglądajcie wszystkie moje poradniki, oglądajcie wszystkie moje serie, wchodźcie na stronę społeczności na Facebooku, wchodźcie na stronę aniapg kropka pl, wchodźcie na nowego bloga i oczywiście łapkujcie i subskrybujcie kanał. Żegnam się z wami czymś takim. Pa, pa, trzymajcie się.
L L L L L L L.